Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Wam zaprezentuję, ile mi się udało już uzbierać, odłożyć petard do wielkiego testu. Pokażę Wam, jaki do mi przygotowania. Zapraszam do oglądania.
A więc przechodzimy do prezentacji. Może ustawimy sobie z boczku. A więc otwieramy magiczne pudełeczko z petardkami. Proszę bardzo, a więc zaczynamy prezentację. Tu jest petarda na dziki, podróbka FP3. Tu mamy petardkę jakąś Grom Bloom. Ciot wie, co to za dziadostwo. Petardka M1000A. Tej petardy jeszcze nie znam. Petarda Crash. To chyba każdy zna, nie trzeba prezentować. Papierowa petarda. Ojejku, tu mamy super petarda. Jumbo. Mała, mała Jumbo. Petarda Zenga. Petarda czarna bomb. Tu mamy Big Piratkę. Petarda Hot. Tutaj jest FP3 od Komety. Tu mamy RC5. Tu jest kolejna petarda FP3 podróbka, tylko ta jest grubsza od tej pierwszej. Aż tak bardzo nie widać. Tu mamy petardkę POW. Następnie idzie Doom Boom, Dragon Boom. Sami możecie zauważyć, że będzie strzelania. Chińskie ciasteczko, czyli trójkątny kraker. Tu petarda bez nazwy, kompletny jakiś korsarz. Tu mamy petardę Poch. Jep. Mój ulubieniec Bomb. FP3 od Jorge z błyskiem. Krachman. Tutaj mamy Gender. Crazy Robots. Krachman, ale czarny.
Crazy Monster. Nitro. Takie trzeszczące kuleczki. Czarny Pirat. Skorpion. Petarda Zryw. Magnum. To jest China Boiler, ale cieniutka. Adrenalinka. To jest, jak dobrze pamiętam, Czarny Pirat. Tu mamy Groma. Explosive 4. Petarda Bang. Następnie Super Cracker. Petarda bez nazwy. Tu mamy miazgę. China Boiler. Zajebista petarda. FP3 White. Color Salute. Viper 1. FP3 Mini, czy jak to woli Small. Mega Jumbo. Tu mamy TP12 od Tomaszka. Big Tiger. Achtung. Tam to każdy zna. I tak, petardy, które mają siarkę, powkładam sobie w torebeczkę, żeby przez przypadek siarka o siarkę się nie zapaliło, dla bezpieczeństwa. No bo jakby tyle staffu wybuchło, to byłby dopiero Meksyk. I tak, Achtung K208, Achtung P1208 i tu na samym końcu jeszcze jeden Achtung mi został. Oczywiście w miarę możliwości jeszcze jak mi się uda jakieś petardy dokupić. Achtung K207, K0207. Oczywiście w miarę możliwości, jak mi się uda jeszcze dokupić parę petard, to oczywiście dokupię. Do wielkiego testu, jak sami możecie zauważyć, trochę tego staffu jest. Trochę tego strzelania będzie, więc będzie naprawdę głośno. Film, który planujemy nagrać niebawem, wielki test.
Na decybelomierzu na pewno nie będzie trwał 10 ani 15 minut, tylko coś czuję, że około pół godziny albo nawet i 40 minut, licząc, że na każdą petardę trzeba przeznaczyć około 40 sekund, a tych petard jest tu ponad 40. Jeśli ktoś chce policzyć, to proszę bardzo. Jest ponad 40, więc troszeczkę czasu nam to zajmie. Jeśli Wam się spodobał filmik, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Piszcie w komentarzach, jaką petardę jeszcze tutaj dorzucić do wielkiego testu, a postaram się ją zakupić. Trzymajcie się ciepło, na razie.